Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku lwa na horoskop na grudzień. Ostatni miesiąc tego roku, kochani, sprawdzimy, zrobimy krzyż celtycki, sprawdzimy Waszą sytuację, jakie są Wasze myśli, jakie jest Wasze nastawienie, co o tym myślicie, jaka przeszłość się zadziała, co się zadziało w przeszłości, że taka sytuacja ma miejsce teraz. Zobaczymy też, co z zewnątrz idzie do Was, jaka energia i jaki jest rezultat, czyli z jaką energią będziecie wchodzić też do następny miesiąc. Wszystkie lwy słoneczne, ascendent, księżyc, znak wedyjski. Sprawdzimy główną energię dla Was na miesiąc grudzień. Jaka jest Wasza sytuacja? Przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, dwie karty, przeszłość, która doprowadziła do tej sytuacji, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, perspektywy, też dwie karty, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, to co idzie z zewnątrz, nadzieje lub obawy i rezultat. I sprawdzimy. No ewidentnie, słuchajcie, idą zmiany. Te zmiany już prawdopodobnie już szły od jakiegoś czasu. Tutaj to jest taka energia, że ten wiatr zmian, on przywiewa te zmiany, ale już od jakiegoś czasu przywiewał. Czyli tutaj może być tak, drogie lwy, że będziecie czuć, że Was ciągnie po prostu w jakąś stronę, albo ciągnie do kogoś, albo do jakiegoś miejsca, albo żeby po prostu te zmiany wprowadzić. Tak by można było powiedzieć, że ta główna energia to jest właśnie, to jest coś takiego, że Wy sami będziecie czuć, że tych zmian potrzebujecie i że nie możecie się już temu oprzeć przy tej energii. To nie jest coś, co Wy dopiero wprowadzacie, czyli raczej to jest coś, co Wy od jakiegoś czasu już czuliście, czułyście, że to po prostu lada moment nastąpi i w grudniu będziecie to czuć mocniej, że Was ciągnie do jakiegoś miejsca, do jakichś zmian. Zobaczymy, jaka sytuacja. Czwórka pentakli. Ale póki co w grudniu tutaj może być też tak, kochani, że będziecie sprawdzać, czy to miejsce, w którym teraz jesteście, na przykład czy związek, w którym jesteście, to jest dla Was naprawdę korzystne, czy tą strefę komfortu na przykład, czy to jest właśnie strefa komfortu, czy jednak już nie. Czy ten grunt to jest jeszcze Wasz grunt, czy już potrzebujecie właśnie tych zmian tak wcześniej? Czyli ta główna energia może mówić o tym, że czujecie to, że zmiany idą, być może w miejscu pracy, że czujecie, że coś się zmienia i może się będziecie zastanawiać, kochani, właśnie, czy te zmiany to przyniosą Wam też zmiany takie, że się gdzieś wyprowadzicie, albo przeniesiecie, albo zmienicie na przykład miejsce pracy.
Czy to będzie dla Was korzystne, czy nie? Czy jednak postanowicie być elastyczni, mimo tych zmian zostać w tym miejscu, w którym jesteście. Tak trochę zawile, ale tutaj właśnie taka się energia pojawiła, że będziecie tak sprawdzać sami siebie. No. Tutaj pokazała się karta kochanków, ale jest przy tej karcie, przy tej sytuacji jest pokazane, że to jest taki bardziej taki świadomy wybór. Czy zostawiam coś, co wcześniej działało, coś, co mnie kręciło, coś, co mnie pasjonowało, albo ktoś. To było kiedyś dobre, ale teraz już przychodzą zmiany. Zobaczcie, kolejna karta mówi o tym, że tutaj jest lew, który po prostu czuje, że coś się zmieniło, więc z jednej strony czujecie być może, że zmieniło się na przykład od tej drugiej osoby i jest inaczej, na przykład w waszym związku jest teraz inaczej, w waszej relacji jest inaczej, to co było pomiędzy wami już teraz wygląda to inaczej, albo na przykład w miejscu pracy, w miejscu, w którym też mieszkacie, już jest inaczej. Prawdopodobnie ta zmiana jest tak, że to wychodzi od was, to u was, to wy to postrzegacie inaczej i czujecie już też coś innego. Ale w grudniu będziecie to raczej tak sprawdzać. O, tak bym powiedziała. Jeszcze tej pewności nie macie, dopiero będziecie tak sądować. O, tak mi przyszło do głowy. Na przeszkodzie jest Królowa Mieczy. Myślę, że to jest... Ja bym nie powiedziała, że to jest do końca przeszkoda, tylko to jest coś, co wy tak jakby być może zdacie sobie z tego sprawę, że już wcześniej to już czuliście, już wcześniej o tym myśleliście, być może nawet dużo wcześniej, że może ten moment taki przyjdzie właśnie. I czy dobrze być na to przygotowanym, to może być tak, że zobaczymy jeszcze co z zewnątrz, że te energie zewnętrzne też wpływają na te zmiany, ale że wy sami czujecie, że po prostu, no, że coś się zmienia, jest już inaczej. No i może było tak, słuchajcie, że już wcześniej właśnie poczuliście albo tak gdzieś chcieliście o tym porozmawiać na przykład z kimś, a ktoś to zbagatelizował, czyli mówił, a jednak nie, a może się mylisz, a może wyszukujesz dziury w całym, a może wcale tak nie jest. To jest na przeszkodzie, bo to lew sobie zda z tego sprawę, że już przeczuwałem te zmiany wcześniej. Wasze myśli, aż dwie karty wyszły. Dwójka pentakli i karta zwycięstwa. Tutaj w waszych myślach to jest cały czas pokazana taka właśnie taka energia rozmyślań, czyli czy już zrobić ten krok ku temu nowemu, czy poczekać, co z tych zmian, co te zmiany mi przyniosą, jak one już tak zawieją mocniej. Czyli co zrobić, czyli tak będziecie się tak rozmyślać. Być może sami będziecie trochę raz na tak, raz na tak, raz na tak, raz na tak. Co zrobić, żeby zwyciężyć w tej sytuacji? Dwójka kielichów, siódemka kielichów.
Jeżeli to jest relacyjnie, to macie takie poczucie, że właśnie może tak być, że już tej więzi takiej, która była, już po prostu nie ma. Są nadal emocje. To nie jest tak, że tych emocji nie ma. Tutaj nie ma ósemki kielichów, czyli całkowitego odejścia, ale jest siódemka kielichów przy tej dwójce, czyli te emocje są różne. Już teraz na przykład jak z kimś rozmawiacie albo przebywacie z tą osobą, już jest na przykład inaczej niż było. Tu się pojawiło. Czyli tak, jeżeli to są sprawy zawodowe, kochani, jeżeli to są sprawy zawodowe, jeszcze raz podkreślam, bo czasami w komentarzach piszecie, że jest tylko o relacjach. O sprawach zawodowych ja też wspominam w tych rozkładach. Tutaj, jeżeli to są sprawy zawodowe, prywatne, takie wasze, nierelacyjne, to zastanawiacie się, co zrobić, żeby zwyciężyć w tej sytuacji, jak to rozegrać. A jeżeli są relacyjne, to tutaj czujecie, że jest inaczej, że pomiędzy wami a kimś jest inaczej. Przeszłość, jest ten diabeł. Może jest tak, że w przeszłości ktoś się wydawał bardziej atrakcyjny, jakieś miejsce się wydawało bardziej atrakcyjne, jakiś kraj się wydawał bardziej atrakcyjny, coś było coś, co was pociągnęło, czyli tak oddaliście troszkę takiej mocy komuś, bo to było bardzo atrakcyjne dla was. Rycerz pentakli, as mieczy, dwójka mieczy. I tutaj zobaczcie, w tej przeszłości, czyli to jest coś, co już tak jakby odchodzi. Jest taka energia, za daleko to zaszło. Być może to miało być tylko na chwilę, czyli to było albo ktoś, albo coś bardzo pociągające, ale to miało być na chwilę. Taki krótki romans, albo miałam tam krótko pracować, miałam tam krótko mieszkać. Zostałam na dłużej. I teraz prawdopodobnie już właśnie w grudniu będzie ten czas, że miało być na krótko i trzeba to tak zrobić. Nawet jeżeli zostaliście tam na dłużej, a prawdopodobnie tak właśnie było, to teraz zobaczcie, jest as mieczy, dwójka mieczy. Już po prostu wiecie i zaczyna was tak teraz korcić, żeby jednak to miejsce lub ten związek lub tą pracę po prostu opuścić. Bo miało być na chwilę. Teraźniejszość, król buław. To jest fajna energia, król buław, czyli oprócz tak jak tutaj jest pokazane, że dużo będziecie tak badać, rozmyślać o tym, ale tak tutaj już jest taka decyzyjność, czyli tutaj dobrze, tutaj co zrobić, żeby jednak zwyciężyć, tak realnie. Czyli tylko nie siedzieć i nie myśleć, ale coś zrobić, zadziałać, podziałać, tak konkretnie. Też się pojawia, zobaczcie, ta karta zwycięstwa. Czyli po prostu tutaj jest lew wie, że oprócz rozmyślania trzeba jeszcze wziąć sprawy w swoje ręce. Mag i szóstka pentakli. No i tak by to wyglądało. Zobaczcie, jest mag, szóstka pentakli i jest sąd, jak dołożyłam. Czyli tutaj jak to zrobić, żeby po prostu przejść z jednego do drugiego. Na przykład z jednej pracy do drugiej pracy, z jednej relacji do drugiej relacji. Być może ktoś tak po prostu potrzebuje. Lub też, jeżeli nie z jednej relacji do drugiej relacji, to po prostu przejść z jednej relacji do takiego stanu, gdzie jesteście na przykład singlem, ale żeby to było takie w miarę bezbolesne, żeby to było takie przejście. Czyli tutaj będziecie nad tym pracować. Nie tylko głową, też takimi czynami. Będziecie to tak właśnie robić, żeby to było dla wszystkich komfortowa sytuacja. O. Ale coś może być i iść w stronę takiego właśnie zakończenia.
Czyli będziecie chcieli po prostu tak do tego podejść, drogie lwy, że coś się kończy, ale to można przejść do nowego początku po prostu od tak. O, zresztą tutaj jest właśnie ta energia. Najbliższa przyszłość, też dwie karty. As pentakli, paź kielichów. No tutaj bardzo szybko to nowe życie, ta nowa praca, nowe miejsce, nie wiem, nowy kraj, nowy człowiek, cokolwiek tutaj będziecie rozpoczynać coś takiego nowego, to się pojawi i też zaraz się pojawi nowa energia. Kogoś, kto Was tak, na przykład jeżeli będziecie zmieniać pracę, chociaż to jest grudzień, to będziecie po prostu zmieniać, chociaż dlaczego nie, w sumie, będziecie zmieniać pracę, to po prostu tam pojawi się ktoś, kto przyjdzie, uściśnie Wam dłoń i na przykład okaże takie zainteresowanie. No dobrze to wygląda, drogie lwy, więc jeżeli naprawdę chcecie zmienić pracę albo zmienić miejsce, zmienić kraj, tutaj jest przełom roku, być może takie właśnie decyzje, bardzo porządnie to wygląda. I tutaj ta pierwsza osoba, którą na przykład poznacie, jakiś nowy projekt to będzie, ta pierwsza osoba, którą poznacie, to będzie właśnie to. Zobaczcie, jest trójka pentakli, król kielichów, królowa kielichów, bardzo fajna energia. Będziecie ze sobą naprawdę współpracować, jeżeli będziecie pracować biurko z biurko, biurko w biurko, tak już może być, to będziecie po prostu świetnym duetem. Z tego może być coś więcej, może być przyjaźń, może być takie naprawdę dobre koleżeństwo, możecie ze sobą bardzo dobrze współpracować, ale z tego też może być związek. To jest ta pierwsza osoba, która po prostu tak to czuję, okaże Wam zainteresowanie i wyciągnie do Was tą dłoń po prostu. Przy tej nowej pracy, nowym projekcie. No, super. Jakie Wasze nastawienie? Ósemka mieczy. No tutaj mogą wyjść takie, przy ósemce mieczy mogą wyjść takie wasze takie lęki, obawy, że może to dzieje się za szybko. Tutaj myślę, że tutaj w tych przeszkodach się pojawiło, że już wcześniej o tym myśleliście, ale ktoś właśnie Wam powiedział, że prawdopodobnie jakoś tak zbagatelizował i Wy się posłuchaliście tej osoby i być może teraz macie takie poczucie, że nieprzygotowana jestem do tego za bardzo. Tak jakby te zmiany wiadomo było, że przyjdą, ale nie jestem gotowa, nie do końca jestem też gotowa, gotowy na to, że co tutaj się dzieje, bo tutaj u Was to może tak naprawdę płynnie przejść. Te dwie karty, te dwie kubki tutaj, które są, mówią o tym, że możecie przejść z jednego do drugiego i w takie nastawienie macie, czy nie za szybko się to dzieje, czy jestem na to gotowa. Siła. Dziesiątka mieczy, czwórka kielichów. Ale zobaczcie, tutaj znowu jest ta energia tego lwa, czy waszego, czyli po prostu, że dacie sobie radę, przezwyciężycie to, przezwyciężycie też tą energię ósemki mieczy, tych wszystkich lęków. Jest ta dziesiątka mieczy i czwórka kielichów i tarot po prostu mówi wam, jeżeli zostaniesz w tej energii, tej owieczki, no bo ten lęk, ten strach po prostu będzie za duży, to jest energia, że czekanie na coś, tak jakby w tym świecie, żeby coś się poprawiło, a tam się już tak jakby nie ma, tam co się miało zadziać, to się już zadziało.
I to jest przeciąganie tylko takiej sytuacji, która będzie dla Was coraz trudniejsza i coraz mniej komfortowa. Czyli tutaj tak jakby Wszechświat Wam mówi o tym, że nie do końca macie wyjście w tej sytuacji. Znaczy wyjście jest zawsze, ale prawda, żeby Wam było dobrze, żeby to zwycięstwo było, żeby je osiągnąć, no to trzeba po prostu iść tą drogą. Co jest dla Was z zewnątrz? Dziewiątka pentakli. Z zewnątrz to może być taka energia, zaraz to powiemy, czy to jest ktoś przy Was. Tutaj bardziej tak, bo to jest tarot, więc tutaj ten rozkład mówi Wam to, co chcecie usłyszeć. Bardziej to jest taka wiadomość od wszechświata z zewnątrz do Was idzie tutaj, że sobie poradzicie, dosłownie, że sobie po prostu poradzicie w tej sytuacji. Że przez chwilę będzie tak, że będziecie czuć, że jesteście zdani sami na siebie, że tą łódką po prostu płyniecie sami tutaj, ale dacie sobie radę, że to jest tak, że to jest tak jakby, to jest taka wiadomość dla Was, że to będzie tylko przez chwilę. Przez chwilę będziecie mieć takie wrażenie, że jestem w tym sama, że dużo zależy ode mnie, dużo zależy od moich decyzji, że nie mam tak jakby przy sobie nikogo, bo jest ta zmiana taka. Więc tutaj to jest przez chwilę, a tutaj pamiętajcie, ta energia jest, będzie przy Was ktoś, kto Wam pomoże. Więc taka wiadomość dla Was. Wieża, dziesiątka kielichów. Dosłownie jest takie przejście ze świata do świata i jest wieża, dziesiątka kielichów i rycerz różdżek. I przez chwilę możecie tak, drogie lwy, czuć się osamotnieni, tacy pozbawieni takiego wsparcia emocjonalnego. Być może tutaj właśnie coś tak zmieniacie na przykład kraj, albo zmieniacie miasto, albo zmieniacie pracę, też tak to bardzo czuję. I tak te wszystkie przyjaźnie, te wszystkie znajomości, które nawiązaliście w tym starym miejscu, w tym nowym jeszcze nie nawiązaliście. I tak być może Wam zabraknie tych takich ciepłych słów, takiego ciepłego wsparcia, ale jest rycerz buław, ale znowu właśnie wygrywa ta energia, że dobrze, trzeba iść do przodu, trzeba po prostu wstać, koronę poprawić i zasuwać. No. Wasze nadzieje lub obawy? Czwórka mieczy. Tutaj to jest taka energia wewnątrz Was. To teraz podziałam, teraz po prostu, teraz zrobię wszystko, żeby zwyciężyć w tej sytuacji, żeby sobie to wszystko tak zrobić, żebym była zadowolona, a później odpocznę. Teraz nie chcę odpoczywać, to później odpocznę. Teraz nie jest czas na odpoczynek, będzie później. No, cesarzowa, cesarz, siódemka mieczy i wisielec. I tutaj też macie, drogie lwy, taką pokazaną energię wewnątrz Was jest, że nie chcecie po prostu mieć takiej sytuacji, że liczycie na kogoś. Chcecie liczyć sami na siebie. Siódemka mieczy, wisielec. No. To jest wewnątrz Was. Ja teraz zrobię dużo, teraz będę naprawdę, będziecie w takiej sytuacji, że będziecie z tej owieczki do tego lwa przechodzić. Czyli to będzie Was dużo kosztowało, dużo wysiłku, dużo pracy, dużo takiej konsekwencji, zaangażowania, ale nie chcecie, a później odpoczniecie, ale nie chcecie po prostu tak jakby mówić komuś, słuchaj, pomóż mi albo zrób to razem ze mną.
Albo jest brak zaufania, może to być jakąś konkretną osobę, albo nie macie aż tyle zaufania do tej osoby, albo po prostu wiecie, że później trzeba będzie zapłacić cenę za to, albo nie sądzicie, że ktoś na przykład zrobi to tak dobrze jak wy. To jest wewnątrz was. Jaki rezultat? Piątka kielichów. Możecie mieć taki koniec, końcówkę roku, słuchajcie, możecie mieć taką sentymentalną, że jednak, no, że jednak, że te zmiany przyszły, że tutaj jednak coś żegnacie, że coś po prostu, coś się nie udało, coś nie wyszło, coś, co być może to jest ten diabeł, który was pokusił, pamiętacie, zostaliście dłużej, jednak coś tak zostawiacie za sobą. Takie sentymentalnie raczej, tak bym to powiedziała. No. Czyli tutaj to nowe was jest paź mieczy, to nowe przyjdzie, czyli możecie z początkiem roku faktycznie jakąś mieć nową pracę, nowy projekt, nowe miejsce zamieszkania. Tutaj możecie mieć, naprawdę tak się pokazuje. Jest piątka kielichów, jest król mieczy i jest piątka mieczy. Tak będziecie rozmyślać, czy to jest dobra droga, czy to była dobra droga, czy to były dobre decyzje. Dlaczego zostałem tam tak długo, dlaczego, co mnie tak pokusiło. Po prostu takie rozkminy wewnątrz was, takie, bym powiedziała, takie po prostu z taką energią, że kończycie rok, takie podsumowanie będziecie dla siebie robić, ale z nowym rokiem już jest paź mieczy. Już wchodzicie z taką energią, zobaczcie, koło fortuny. Dziewiątka mieczy, dziewiątka różdżek. No. Taka ekscytacja będzie pomieszana z takim strachem. O, tak jest, taką macie energię na koniec roku. Tutaj jest ekscytacja, bo przychodzą te zmiany, a tutaj jest taki strach, ale co będzie, jak na przykład jak nie dam rady, albo jak to się nie uda, jak to będzie zła decyzja. Czyli taka ekscytacja ze strachem będzie powiązana, ale dużo emocji. Jaka rada dla Was? Jest pustelnik, piątka różdżek, kapłanka i król pentakli. Tutaj jest specyficzna, słuchajcie, drogie lwy, rada taka, ale jeżeli w tym starym miejscu, w tym starym mieście, w tej starej pracy po prostu jest ktoś, kto nie chce zmieniać, nie chce tych zmian po prostu lub chce się dostosować do tych zmian, które tam będą i nie chce wychodzić z tego miejsca, no to taka jest rada, żeby jemu lub jej na to pozwolić, ale żeby to nie wpływało aż tak bardzo na was. Bo jest ta piątka buław i kapłanka i tak jakby ktoś was, tak jakby, to jest taka energia, kochani, jakby ktoś was tak chciał zatrzymać w miejscu, ale tym samym będzie was ciągnął w dół. Z jakiegoś powodu ta osoba nie widzi powodu, żebyście się na przykład rozwijali bardziej albo żebyście te nowe zmiany tutaj wprowadzali. Tylko tak tym, że ta osoba was zatrzyma, tym samym was pociągnie po prostu w dół i nie pozwoli to zwyciężyć. No.
Dziewiątka kielichów, rycerz kielichów. No. A tutaj jest, pamiętajcie, to jak właśnie spojrzałam tego króla kielichów, że jest... No czekają na Was nowe emocje po prostu. Nowe doznania, nowe emocje, nowe marzenia, nowe życzenia do spełnienia. Fajne macie czytanie. Zobaczymy, jakie przesłanie dla lwa. Masz moc leczenia. Stare rany też mogą się goić dzięki czułości. Daj sobie uzdrowienie, którego potrzebujesz, bez osądzania. Drugie przesłanie. Puść wodze fantazji, wszechświat wspiera najśmielsze wizje. Pozwól sobie na marzenia o wielkich rzeczach bez poczucia winy. No to to jest piękne po prostu. Pozwól sobie na marzenia o wielkich rzeczach bez poczucia winy. Tutaj zobaczcie, tak jak pokazało się, że to jest, że macie nowe marzenia do spełnienia. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Będę bardzo ciekawa Waszych komentarzy. Tutaj się u Was mocno zaakcentował ta końcówka roku i wejście w nowy rok. Także jestem ciekawa, jak ten noworoczne też czytania na cały przyszły rok Wam wyjdą, bo tutaj no, jakieś zmiany, takie, które, kochani, przeczuwaliście, bo te zmiany po prostu one już wcześniej dawały o sobie znać. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, jeżeli potrzebujecie czytania, kontaktu ze mną, dawajcie mi znać, kochani. Jestem tutaj dla Was, także będziemy sprawdzać. Wszystkiego dobrego.